Zadanie dziewiąte. Oceń prawdziwość poniższych stwierdzeń. Wybierz P, jeżeli stwierdzenie jest prawdziwe, albo F, jeżeli jest fałszywe. No i pierwsza część, wyrażenie dwa x do potęgi drugiej minus jeden można przekształcić równoważnie do wyrażenia jeden minus x pierwiastków z dwóch razy x pierwiastków z dwóch minus jeden. No i czy to jest prawda, czy fałsz? W takim wypadku najlepiej to przemnożyć. jeden razy x pierwiastków z dwóch to x pierwiastków z dwóch. jeden razy minus jeden to minus jeden. Minus x pierwiastek z dwóch razy x pierwiastków z dwóch to jest minus dwa x do potęgi drugiej. I minus x pierwiastków z dwóch razy minus jeden to jest plus x pierwiastków z dwóch. No i pytanie, ile to będzie? No to już widać, że to nie może być dokładnie to samo, co tutaj wyżej. Czyli zaznaczamy fałsz. Jeżeli tak, to przechodzimy do drugiej części. Dla każdej liczby rzeczywistej x równość wartość wyrażenia dwa plus x do potęgi trzeciej minus x do potęgi drugiej razy x plus sześć minus dwanaście x jest równa osiem. No i teraz jak to zrobić? No musimy to rozpisać. No to działamy. dwa plus x do potęgi trzeciej rozpisujemy za pomocą wzoru skróconego mnożenia na sześcian sumy. Czyli mamy pierwsze do potęgi trzeciej, trzy razy pierwsze do drugiej razy drugie, trzy razy pierwsze razy drugie do kwadratu i drugie do potęgi trzeciej. No to zapiszmy, równa się dwa do potęgi trzeciej, dodać trzy razy dwa do potęgi drugiej razy x, dodać trzy razy dwa razy x do potęgi drugiej i dodać x do potęgi trzeciej. Od razu minus x kwadrat razy x, czyli minus x do trzeciej i minus x kwadrat razy sześć to jest minus sześć x kwadrat. Odjąć dwanaście x równa się. No i zapisujemy dwa do potęgi trzeciej to jest osiem, dodać trzy razy dwa do kwadratu, czyli razy cztery, dwanaście x, trzy razy dwa, sześć x kwadrat, dodać x do potęgi trzeciej, odjąć x do potęgi trzeciej, odjąć sześć x do potęgi drugiej i odjąć dwanaście x. Przepisujemy wszystko. Zmieniamy kolor. Widać, że poszczególne pary mamy ze zmienionym znakiem, czyli wszystko się poskraca.
No i w konsekwencji otrzymujemy ósemkę, czyli stwierdzenie jest prawdziwe. Dla każdej liczby rzeczywistej wartość podanego wyrażenia jest równa osiem.